Dobra, wyciszyć się.
Cisza!
Kolejny dzień.
Ja wam dam wyciszyć się, tu pracujemy bardzo głośno.
No i znowu jestem zwykłym pracownikiem.
Wieszak, chodź za mną.
Kim jesteś, Wieszak?
Jaki task w ogóle, co to ma być? Ksero w kiblu.
Zabija!
Kurde!
Chryste Panie,
Dzień dobry, zwołałem spotkanie!
Ała.
W naszej firmie wyjebało prąd!
Dobra, nie wiem, Ej, czekajcie, nie wiem czemu tu mówić.
O, żyje.
Widziałem, kto zabił, ale to chyba był Bóg, bo nagle jak zwołałeś spotkanie, to mi się odmienił z...
Mów, mów na Discordzie, a nie w grze.
Mów na Discordzie, panie, no.
No,
No.
Po to mamy konferencję zwołaną, żebyśmy sobie na Discordzie tutaj gadali,
zabił,
Dobra, to kto zabił?
no.
Widziałem, kto zabił, ale to, był chyba Bóg.
No to kto zabił?
No Soli, bo się odmieniła z...
No nieźle Soli, to
tego, na-
No, nieźle Soli.
Czemu zajebała
no.
nie.
szefa?
A mówiliśmy, żeby kurde w masce nie łazić, no.
No.
Widziałem, jak byłem z Robuchem,
Chodzili w maskach.
byłem z Robuchem i z tym, z Wieszakiem i wyszedłem z pokoju i Soli zabiła.
Aj. Ale Soli, nie wiem czy wiesz, ale widać było, widać było twoje włosy.
Nie było widać moich włosów.
Zmieniła.
Było-
A skąd wiesz, Ejbi, ty też widziałeś?
E, nie, nie widziałem, ale A T M widział.
Skąd mówisz, że włosy było widać? Halo!
No, A T M widział.
Ja nie wiem, czy tak powinno być.
Czyżby pan Ejbi, kurde, z okienka tutaj patrzy?
zgłosił meeting? On zgłosił meeting, to ona mi się odmieniła z tego w masce na normalnie na Soli.
No i widzisz, Amongo, wszystko jasne, kto łamie zasady naszej firmy.
Bo pewnie ci się Zbugowało, macie wcześniej miałam maskę, a nie byłam.
A.
Aj.
Widziałem, jak zapierdalasz y, trzy
Dobra.
Nie zapierdalałam nikogo, uspokój się.
No, nie.
Hej Natasza, cześć.
Tam była rzeźnia na środku.
Nie wiem, to jest Kłótnia pomiędzy A T M a Soli, no.
Wieszak, Amongo.
Kłócą się o podwyżkę, który dostanie.
Głosować.
Nie, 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 to Klapek kłóci się o podwyżkę i nie żyje, więc wszystko się dobrze składa.
wiem, na kogo więc. A to akurat dobrze, zasłużył sobie.
Tak, to akurat dobrze.
W sumie,
Ale nasz szef zginął też. <laughs>
no cóż, no to od dzisiaj Ejbi jest szefem.
Tak, to ja.
Jak cicho! Jak on nie żyje.
E, a ty masz jakieś problemy?
Nie, ale wygłosujcie impostora Soli.
Co?
Uspokój się, A T M, oszukujesz.
No cóż, Soli.
No cóż, Soli, no jest jak jest.
Ja
I pracownicy zadecydowali! <laughs> Jesteś zwolniona! Ach, wydaje mi się, że mogła nie być.
Jest,
Ach. Do pracy, rodacy.
Myślę, że kłamać w sumie, tak sobie myślę.
No nie, nie wiem, nie wykłamałem, serio.
Pracować.
To było tutaj. Byłem w tym pokoju
Dobra, wyciszyłem się.
Dobra, zeskanuję swoją dupę.
a w tym miejscu ona zapierdala.
Na skanerze.
osiemnastą zasadę, osiemnastą i trzy czwarte zasadę Idę to zgłosić.
Pracować.
Kupiony jest, kurde, Xbox Playa czy inne rzeczy tego typu.
Halo, co to za konfidenctwo jest? Co, halo?
Chciałbym, chciałbym zgłosić, bo
Właśnie, halo.
Co to za zgłaszanie?
Amongo za, usiadł przed telewizorem i zaczął się opierdalać zamiast robić, zamiast robić zadania.
Mamy tutaj plejacza! Nie wiem, czy wiecie, ale mamy tutaj plejacza, kurde, w naszej firmie, więc warto by było rozrywek.
Złamał osiemnastą zasadę i trzy czwarte.
Nieprawda, ty jak ty odmawiasz nam rozrywek, to ty nie powinieneś, kurde, tutaj być
No nieźle.
Nie no, Amongo, to...
tym szefem.
Obalić szefa.
Ta plejka jest, ta plejka tutaj jest tylko po to, żeby,
Ple... Play, ty kurde,
Nie no,
żeby
ekskluzywne
ale
ładnie wyglądała.
Ale ej, przecież Madlaxa
Trzy pady nawet mieliśmy, trzy...
Station jest dla zarządu, panie Areczku.
wypierdalamy w każdej rundzie, a on jeszcze żyje.
No to...
Dla pana jest osiem godzin w korpo.
Jak dla zarządu? Jak dla zarządu?
<laughs> Dokładnie.
Jak Ebi mówi, że nie popiera tego, no. Więc on chciał wyrzucić naszą plejeczkę.
Dla ciebie jest osiem godzin pracy!
Plus
Plus osiem
No.
nadgodziny
Czyli to było Eybiego.
nadgodzin! <laughs>
bezpłatne.
To, to było Bladiego plejka, kurde, no i miał trzy pady.
Niezapłatne nadgodziny.
No. A Ebi, kurde, powiedział, że nie, le, nie
No niestety.
A czemu Madlax jeszcze żyje?
legalizuje playa.
A, to prawda, wyrzucić Madlaxa!
Przecież
<laughs>
Przecież on w każdej rundzie zostaje wypierdalany, no musimy go wypierdolić.
Macie rapla.
Zacz, zacznijmy od tego, że Marnek w ogóle się prawie nie...
No eee, ty rasisto pierdzielony.
Nie no, nie jesteś rudy, nie jestem rasistą.
No ale co, co to ma do czego?
Wszyscy na niego zagłosowali.
<laughs>
Ale a czemu pan się nie odzywa?
To, że cię wypierdalamy, nie znaczy, że... Że jesteśmy rasistami, nie wiem skąd ty to bierzesz.
Chryste panie, o bogowie, no nie.
Bo mam inny kolor.
Zobaczcie, no to... Koledzy, zobaczcie, zobaczcie.
siedem, cztery, zero. Tu, tu, tu.
Ale to nie dla ciebie!
Telewizor firmy Robinware, taka plejka, aż kurde...
Do roboty! Do roboty!
Drukarkę, dobra,
Proszę mi zanieść
Już
drukarkę.
kawusie.
nastawiam ekspres.
Halo, no widzisz, A ten, czemu przeszkadzasz mi w robocie?
Co się dzieje?
Chciałem iść po
Dobra, wyjedmy
No
drukarkę, czemu pan
tego.
halo, nie zdążyłem kawy zrobić dla szefa.
zwołuje konferencję?
Co to ma być?
No.
Wyjedmy rudę.
Ej, ja szedłem po drukarkę.
Dobra, co się stało, A T M? Czemu zgłaszasz to spotkanie?
No, wyjedmy rudego.
Czemu? A!
Ciebie wyjedmy, kurde, czemu pan zwołuje konferencję, jak mamy
Ale że nikt nie wziął udziału w raplu? No
No bo to
No.
nieźle.
jesteś ty.
No.
Zobacz, jak ty
dziesięć koła
Nie, no ty jesteś.
wyglądasz.
zmarnowane.
Ty jesteś, kurwa.
No ale co to ma do czego? To to po prostu Amongo się opierdala, no i
Właśnie.
No nie, Madlax go
tyle, no. <laughs>
Dokładnie.
uratował tylko tym, że jest Madlaxem, trzeba go wywalić.
Nieprawda, pistoletem mi pogrozili, kazali mi robić, no to poszedłem po
To nie
No ale i tak się
drukarkę, zwołuję
pistolety, to nie pistolet, to narzędzie
opierdalałeś.
Zwołujesz w tym miejscu konferencję i znowu przeszkadzasz nam w robocie, no i po co teraz zgłosili, no?
motywacyjne.
Dobra, zabijmy go. Po prostu.
Marnujemy czas, no, proszę wyrzucić, kurwa.
<laughs> Zabijmy go po prostu.
Nie będę się
No to kto, Rudy?
Ciebie,
tłumaczył, po prostu go
Dobra.
ciebie za...
zabijmy, no.
Skipujmy to i wiesz jak ty go zastrzel.
O, dobra, dobry plan.
Ja jestem za.
O.
Ja też się zgadzam.
Co to ma być za
No i to mi się
Ale kogo? Bo nie wiem, bo ja nie
która pracownik?
podoba.
rozpoznaję ników.
Najpierw A T M a.
No właśnie, najpierw A T M a, bo
Proszę bardzo, jestem...
No to wybierz sobie.
taki kurde agresywny człowiek.
Y
I tak się wszyscy opierdzielają, więc możesz strzelać do każdego.
Ech. Kurde.
<laughs> Tak, strzelaj do każdego.
Złamaliśmy właśnie dwudziestą zasadę naszej firmy. Przy każdym głosowaniu trzeba kogoś wypierdolić. <laughs>
Wydaje mi się, że jestem niewinny, bo mam narzędzie motywacyjne.
No.
Dobra, to, to teraz musisz
Okej, to idę szukać.
No właśnie.
znaleźć...
Tu zrobione taski.
A, te paczki, dobra. I o co z tym chodzi? A, źle, źle wrzuciłem.
Co? O! Zajebiście! Wygraliśmy!
O, no i...
Ja pitole z wami.
No i udało się.
A wracamy do firmy.
Szefie, następnym razem daj mi pożycz, daj mi pod, podwyżkę.
Halo!
Jak się nie pobiję w parkurze, to zagram sobie na ple...
Pokaż, co tam masz.
Bladii, nie wiem czy wiesz, ale...
Mogę strzelać.
No zobacz, mam własny pokój.
O, co tu się dzieje?
O, kogo strzelamy?
Parkursona. Raz, dwa, trzy. O, jest! Najlepszy rekord świata!
Ja zrobiłem dwa telefony, a wy co zrobiliście?
Rekord stoczni! Woohoo!
Ja
Gdzie jest drugi pad?
Pa, pobiłem Bladi.
A, tu są pady.
Halo, pobiłem rekord Bladiego, bo się chwalił, no.
W ogóle geneza jakiś, jakiś te? Naprawdę, mega to wygląda, fajnie to wygląda.
No się pracuje, to się ma.
O, spotkanie o tej wie...
Dzień dobry!
To to mam.
Legjon oraz Amongo znowu opierdalają się przed telewizorem.
Nieprawda.
No nieźle, chyba będzie dziwnie.
Ja tylko przyszedłem zobaczyć, co on robi.
Legion i Amongo, o co chodzi? Czemu się znowu opierdalacie przed telewizorem?
Ja przyszedłem, chciałem go upomnieć.
Chcieliśmy pobić twój rekord, no, na playacu.
Ty, co? Nie da się pobić mojego rekordu i my głosowanie na Amongo.
Nieprawda. Nigdy w życiu nie próbowałbym pobić twojego rekordu.
No.
No ale Amongo próbował!
Amongo, Amongo, mój rekord jest
<laughs>
Legion mi dopingował.
niepobijalny. Dziesiąta zasada firmy naszej mówi, szefa Bladeusza nie da się pobić. Dobra, a teraz idź przeczyścić okna może, to ci może poprawi humor.
Tak,
<laughs>
Ja wam dam,
dokładnie.
No niestety, szef zadecydował.
kurde. A niech was tam ktoś spinaczem zepnie, no, bo macie, kurde, problemy jakieś w firmie.
No.
Idę was zgłosić do prokuratury.
Sam, sam
Ja idę go pod spadochron wezmę ze sobą.
Prokuratura to ci czeka na ciebie na, na tym, na,
To...
Dwuna...
na chodniku. Zaraz tam do niej pójdziesz.
Dwunasta zasada naszej firmy mówi jasno.
No, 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 bo się, bo się z nią umówiłem, żeby was wyjaśnić.
Spinacze...
Szefie, on chce skarbówę na nas nasłać! Wywalić go!
Szywki są... Szywki są do szywacza, a nie dla ludzi.
Tak, no, kolegów, kolegów ze spinaczami na was naślę i zobaczycie, jak się skończy.
Spinacze to ty masz w domu co
Dobra, pamiętam.
No właśnie,
najwyżej. Za dwa złote sobie kupiłeś.
No.
spinacze to ty sobie możesz kartki w domu z papieru
Teraz zobaczycie, jakie spinacze dostaniecie w
O!
toaletowego łączyć, no.
dupę, no.
A teraz myk.
Dobra, szybko idę po spadochron i lecę sobie, no.
<laughs> I zobacz, czy okna są te nowe.
Dobra, do
Ej,
<laughs>
widzenia, żegnam tą firmę.
patrzcie, ja mogę ja mogę skakać, lol! No nieźle.
Dobra.
Tak, idę pokserować.
Kolejny dzień.
Idę wykonać telefon. No i pro łatwo.
A gdzie dzwoni? Pizzę zamawiam?
Co robisz teraz w pokoju szefa?
A to nie tu.
O co chodzi?
Tutaj
No, no
To, to to.
wiesz, no za...
właśnie, masz farta. Hmm. Dobra, witam cię,
Co ty robisz, ej?
Idę popierdolę.
witam cię, mój...
Dobra, idziemy do serwerowni. Było tu? Nie, ale pójdziemy. No wybacz, Mardlak, za dużo widziałeś.
No bo rzucił się na nas, był agresywny.
A T M zapierdolił wieszaka na moich oczach.
O nie.
Wyrzucić go!
Co?
No i co?
Uwaga!
O tak, uwaga, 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 chciałbym, chciałbym jednak coś powiedzieć.
Wywalmy A T M.
Kiedy A B ty patrznie sobie robiłeś serwery, on, a wieszak agresywnie szedł w stronę A T M-a z... ze strzywaczem?
Szywaczem. Więc go zapierdoliłem, bo jestem drugą klasą
<laughs> No.
Wnioskuję o
strzelającą.
No.
zmianę szefa.
Ale A T M, zszywacz jest do zszywania, a nie do zabijania.
O!
No.
Ale ja go zabiłem pistoletem, on mnie chciał zszyć.
To innego broń!
No
No
No, chciał go zszyć.
dobra.
właśnie.
No do...
No, widziałem, jak chciał go zszyć z tym, z biurkiem, no.
Nie no, on, on ewidentnie chciał poszywać serwery.
A impostorzy mają zszywacz.
No.
Dobra, ja mam, ja dajcie skipa, ja zabiję go po prostu.
Nie no, czemu chcesz mnie zajebać?
Dobra, cisza, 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 cisza.
Interesujące.
Wydaje mi się, że nie ma co w tym wypadku wygłosować A T M-a. Szywaczem chciał go zaatakować.
Trzeba, trzeba wygłosować A T M-a.
No, widziałem to na własne oczy.
Zasada, osiemdziesiąta trzecia zasada mówi jasno. Kiedy ktoś szywaczem próbuje cię zabić, to jest dobry.
Zabiję skipa.
Mamy takie zasady?
Nie, nie znam tej zasady akurat.
<laughs> Ja...
No właśnie nie kojarzę coś.
<laughs> Nie, ja też tej zasady akurat nie znam.
Właśnie ją wymyśliłem.
<laughs>
<laughs>
Dobra, dajcie
Dobra.
Proszę nie pierdolić głupot.
skipa.
<laughs>
Proponuję w wyjątkowej sytuacji dzisiaj pominąć dzisiejsze spotkanie i żeby było, sprawa zostaje zamknięta. Dziękuję.
No, nieźle.
No i tyle.
Ach, idę, idę się zwolnić.
Dobra.
Zwalniać się?
Korporacji dupa.
Dobra, szefie, idę ci zrobić kanapkę.
Bardzo dobrze. A ten, on jest serwerowni, gdybyś szukał Eybiego. Tak ci tylko...
No dobra.
Czy zauważyłeś coś dziwnego w naszej korporacji?
Chce ktoś ze mną się prze...
Legjon?
Chodźcie ze mną.
Co tam, co tam
Legion, a ty gdzie
Legion, ej, zasrał.
knujesz?
byłeś całą grę?
Legion?
To?
No i rozjuszył mnie!
Co ty masz w ręku?
<laughs> Kurwa.
<laughs> Ale mnie rozjuszył.
No właśnie, nie było go nigdzie.
Ej, ja sobie tylko szedłem.
Serwery naprawiałem, chamy.
Ciebie.
<laughs>
Zastrzelony przez szefa zostać, no nieźle.
Widzisz, jaka firma, no.